Witajcie kochani, chwała Jezusowi Chrystusowi. Słusznie jest Boga chwalić, więc chwalmy Go na wieki, cały czas, non-stop, przez całe nasze istnienie. Dlatego rano zaczynamy dzień od Słowa Bożego, chociaż kilka linijek przeczytajcie, rozważcie, pomyślcie, zastanówcie się, kim dla was jest Bóg i porozmawiajcie z Nim chwilę, tak jak umiecie, czy to w sercu, czy to w myślach, czy to słowami. Po prostu On jest duchem i On to rozumie. On cię rozumie i zna lepiej niż ty sam znasz siebie. Dlatego otwieramy dzisiaj czternasty rozdział Ewangelii Łukasza i ku chwale Bożej karmimy się Jego słowem. Czytamy od dwunastego wersetu. Powiedział też do tego, który go zaprosił. O, to jest ważne. Pamiętacie, Jezus był na uczcie. On zaczął mówić o szabacie, czy można uzdrawiać w szabat. Oni nie mogli odpowiedzieć, bo w swej obłudzie byli zamknięci i bali się opinii ludzkiej, bo jak ktoś by się odezwał, to zaraz by na niego naskoczyli. Jezus uzdrowia, uzdrawia gościa chorego na puchlinę, potem wszyscy wchodzą na obiad, goście zaproszeni się ładują, chcą siadać od razu przy gospodarzu. Wtedy Jezus się nie boi i mówi im przypowieść, żebyście wybierali ostatnie miejsca, bo kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. I dalej Jezus kontynuuje. Powiedział też do tego, który go zaprosił. Gdy wydajesz obiad albo kolację, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani bogatych sąsiadów, żeby cię czasem i oni w zamian nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz gdy wydajesz ucztę, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i ślepych, a będziesz błogosławiony, bo nie mając, bo nie mają ci czym odpłacić, ale otrzymasz odpłatę przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. No normalnie to jest tak, tak konkretne, że mi aż się chce płakać, bo się wzruszyłem tym, że to jest wszystko bezinteresowne. Darmo otrzymałeś, darmo oddaj. I Jezus chce, żebyśmy my to wszystko robili bez interesu, żebyśmy nie chcieli żadnej zapłaty za miłość, mieć odpłaty za coś w zamian, żebyśmy nie chcieli czegoś w zamian. Widzisz, tutaj chodzi również o nastawienie serca. A zrobię bankiet, będę sławny, będę wielki, zaproszę wszystkich moich kolegów, oni zobaczą, jaki to ja nie jestem, a potem i tak oni pewnie mnie zaproszą. Albo ile razy jest tak, nie zadzwonię do kogoś, bo ta osoba do mnie nie dzwoni. Nie pójdę, bo nie zainteresuję się, bo on się mną nie interesuje. To jest właśnie to.
Miłość jest bezinteresowna, albo jest, albo jej nie ma. Nie ma czegoś takiego, że o wzajemności ktoś oczekuje, czy, czy chce czegoś w zamian. Albo o ja go kocham, bo on mnie dobrze traktuje, a już go nie kochasz, jak cię źle traktuje? No to jest głupie. Ja jeszcze raz to przeczytam, bo mnie to bardzo ujęło. Powiedział też do, te, powiedział też do tego, który go zaprosił. Gdy wydajesz obiad albo kolację, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani bogatych sąsiadów, żeby cię czasem i oni w zamian nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Czyli unikaj odpłaty, unikaj tego. Idź do tych, którzy nie mają, którzy są pogubieni, którzy są osamotnieni, którzy są smutni, którzy nie mieliby nawet możliwości ci się odpłacić. I zrób to bezinteresownie, a naprawdę Bóg będzie w tym czynie uwielbiony. Lecz gdy wydajesz ucztę, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i ślepych. No właśnie. A będziesz błogosławiony, bo nie mają ci czym odpłacić, ale otrzymasz odpłatę przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Kurde, my tego nie robimy. Omkli jesteśmy wszyscy. Ja też. Spójrzmy prawdzie w oczy naszego życia dzisiaj. A będziesz błogosławiony, bo nie mają ci czym odpłacić, ale otrzymasz odpłatę przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Gdy wydajesz obiad albo kolację, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani bogatych sąsiadów, żeby cię czasem i oni w zamian nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz gdy wydajesz ucztę, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i ślepych, a będziesz błogosławiony, bo nie mają ci czym odpłacić, ale otrzymasz odpłatę przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Ta bezinteresowność jest kluczowa. Jeśli widzisz już coś w interes, jeżeli widzisz już w czymś interes, albo w twojej miłości pojawia się jakiś interes, to nie jest miłość. I to już teraz dostaniesz za to odpłatę. Musimy strzec naszych serc i być konkretni w działaniu.
Być otwarci na Boże wezwanie, na Jego głos, żeby nie przegapić tego. I mieć czyste serce, żeby umieć bezpośrednio i bezinteresownie kochać, by On przez nas to robił, bo tego się nie da wyprodukować po ludzku. To może zrobić tylko Bóg, który w nas mieszka i który nas oderwie od siebie samych, od tego świata, od tego, od tej egoistycznej pętli, w której każdy człowiek się znajduje. Tutaj wtedy będzie możliwe przebaczenie, prawda, miłość, bezkompromisowość, odwaga i prawdziwe bycie w Nim i przez Niego. Dalej przeczytam jeszcze. Jezus jest cały czas na tym obiedzie u biskupa. I dalej. Gdy usłyszał to jeden ze współbiesiadników, powiedział do niego: błogosławiony ten, kto będzie jadł chleb w Królestwie Bożym. Wtedy on mu powiedział: pewien człowiek, wiem, co to jest za przypowieść. <clears throat> Jezus jest tak konkretny w swoich słowach i tak On pięknie o tym mówi, dając ludziom możliwość zastanowienia się. Idźmy dalej. Wtedy on mu powiedział, ale jeszcze chcę zauważyć jedną rzecz. Gdy usłyszał to jeden ze współbiesiadników, powiedział do niego: błogosławiony ten, który będzie jadł chleb w Królestwie Bożym. Tak jakby chciał jakby uzyskać aprobatę albo Jezusa pochwalić za to, co mówi. Ale jednocześnie są na tym bankiecie, gdzie wszyscy próbują zająć pierwsze miejsca obok tego, który ich zaprosił, czyli są jakby w miejscu, które całkowicie przeczy temu, co Jezus powiedział. I czują się tak, jak ja się czułem w seminarium, kiedy wszyscy staliśmy w powłóczystych szatach, a kleryk czytał y, Ewangelię i mówił y, akurat tą, gdzie Jezus mówi do faryzeuszy. Strzeżcie się faryzeuszy o faryzeuszach, strzeżcie się faryzeuszy i uczonych w piśmie, którzy chodzą w powłóczystych szatach, lubią pierwsze miejsca na rynkach, w synagogach i tak dalej. Na pewno znacie ten fragment. Ja wtedy stałem i ryczałem. <laughs> Po, po prostu, bo, bo widziałem, że jestem dokładnie w tym miejscu, w którym Jezus mówi, że nigdy nikt z nas nie powinien się znaleźć. I na końcu dowodem jest to, że Słowo Boże dotyka wszystkich. Na końcu wyszedł ksiądz rektor i powiedział tak, zaczynając kazanie. Pozornie mogłoby się wydawać, że ten fragment dotyczy nas, księży, ale... I odwrócił słowa Jezusa, manipulując nimi o sto osiemdziesiąt stopni pod siebie całkowicie. Więc tutaj to myślałem, że jajko zniosę z bólu i z płaczu, ale, ale jakoś to przeżyłem. I to jest właśnie taka <laughs> sytuacja.
Gościu mu tam próbuje aprobatę jakąś zapewnić. Mówi do Boga, błogosławiony jest ten, kto będzie jadł chleb w Królestwie Bożym. Tak jakby oni już tam na tą ucztę byli zaproszeni, wezwani, już tam siedzieli. A patrzcie na to, co Jezus im odpowiada. Pewien, wtedy on mu powiedział, pewien człowiek wydał wielką ucztę i zaprosił wielu. A gdy nadszedł czas uczty, posłał swego sługę, żeby powiedział zaproszonym, chodźcie, przepraszam, bo już wszystko gotowe. A oni zaczęli się wszyscy jednomyślnie wymawiać. Pierwszy mu powiedział, kupiłem pole i muszę, i muszę iść je obejrzeć. Proszę cię, uważaj mnie za wytłumaczonego. Drugi zaś powiedział, kupiłem pięć par wołów, idę je wypróbować na polu. Proszę cię, uważaj mnie za wytłumaczonego. A jeszcze inny powiedział, pojąłem żonę <laughs> i dlatego nie, nie mogę przyjść. Zawsze w seminarium, jak czytaliśmy ten fragment, to niektórzy się śmiali. <laughs> Albo dobra, nie, nie będę mówił tego. A jeszcze inni, <laughs> inny powiedział, pojąłem żonę i dlatego nie mogę przyjść. A gdy sługa wrócił, oznajmił to swemu panu. Wtedy gospodarz rozgniewał się. Wiadomo, że tym gospodarzem jest Bóg, a ci ludzie szukają wymówki, wybierając ludzkie przyjemności i doczesność. <sighs> A gdy sługa wrócił, oznajmił to swemu panu. Wtedy gospodarz rozgniewał się i powiedział do swego sługi: wyjdź szybko na ulicę i zaułki miasta i wprowadź tu ubogich, ułomnych, chromych i ślepych. Czyli tych, którzy nie mają się czym odpłacać i tych, którzy z radością przyjmą to zaproszenie. I powiedział sługa: Panie, stało się jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Wtedy Pan powiedział do sługi: wyjdź na drogi i między opłotki i przymuszaj do wejścia, aby mój dom się zapełnił. Czyli idź jeszcze tam, gdzie nikt nie łaził, tam, gdzie nikogo nie było, gdzie nikt nie chce. Idź do pogan jeszcze, niech oni wejdą. Mówię wam bowiem, że żaden z tych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty, bo sami nią pogardzili. Bądźmy tymi, którzy gwałtem zdobywają Królestwo Boże, jak mówi Jezus. Chciejmy być na tej uczcie, nie odrzucajmy Bożego zaproszenia dzisiaj i każdego dnia, tylko idźmy odważnie wypełniać Jego wolę i Jego słowo, a wtedy prawdziwie On nas wpuści do swego Królestwa, które już dzisiaj rozpromieni w naszych sercach. Amen.